Polskie kluby nie grały, bo esencja europejskich pucharów zaczyna się dokładnie za tydzień. Jak wystąpią już ci wszyscy przedskoczkowie z Ligi Mistrzów i Ligi Europy. Ale skoro mamy za sobą już tych przedskoczków, no to jednak w rankingu coś się podziało. Mamy akurat wolny kwadrans, więc jedziemy z krótką aktualizacją, co dla nas oznaczają wyniki meczów z ostatnich dziesięciu dni i czy mamy się czym martwić, że tak formalnie właśnie zaliczamy spadek z trzynastego na czternaste miejsce. Spadek to dla nas zupełnie nowa i nieznana w ostatnim czasie sytuacja, bo odkąd skończyliśmy sezon dwadzieścia trzy na dwadzieścia cztery na dwudziestym pierwszym miejscu, idziemy tylko w górę. Sezon dwadzieścia cztery na dwadzieścia pięć zaczęliśmy już jako osiemnasta Liga Europy i na wiosnę małymi kroczkami, miejsce po miejscu dodreptaliśmy do piętnastego, by obecny sezon zacząć już w ogóle na miejscu numer trzynaście. Niestety zaskakująco dobre wyniki Duńczyków właśnie zepchnęły nas oczko w dół. Ale prawda jest taka, że jeśli ktoś z naszego bezpośredniego otoczenia miał w ogóle jakoś mocniej zapunktować, to najlepiej by była to właśnie Dania. Jeśli w rankingu istniałoby coś takiego jak spadek kontrolowany, no to my właśnie taki zaliczyliśmy. Spadek bez realnych konsekwencji. Spadek może nawet zakładany, biorąc pod uwagę, że Duńczycy mieli właściwie żadną stratę do nas, a zanim ruszy Liga Konferencji, dwa mecze do rozegrania, z których dostali do rankingu zero przecinek siedemdziesiąt pięć punktu za remis Kopenhagi z Bayerem Leverkusen. Dodajmy, że szczęśliwy dla nas, bo Niemcy wyrównali chyba w ostatniej akcji meczu i za zwycięstwo Midtjylland nad Sturmem Graz. Czy Duńczycy mają szansę utrzymać na koniec sezonu miejsce nad nami? Bo przecież to będzie najważniejsze. Realnie nie mają właściwie żadnych szans. Na dziś dzieli nas mniej więcej jedna dziesiąta punktu. Do końca fazy ligowej polskim klubom pozostały do rozegrania dwadzieścia cztery mecze, a Duńczykom czternaście. Czyli dziesięć meczów różnicy, z czego tak, oni grają w Lidze Mistrzów i Lidze Europy, więc o punkty generalnie trudniej. Do tego raczej śmiało można zakładać, że w bonusach po rundzie no to my zgarniemy jednak więcej punktów. Przypomnę tylko, że bonus półtora punktu za awans Kopenhagi do Ligi Mistrzów jest już Duńczykom doliczony, więc Kopenhaga zgarnie dodatkowy punkt tylko za zajęcie miejsca w top dwadzieścia cztery. Przykładowo, jak zajmie efektownie, jak na ten poziom oczywiście, miejsce siedemnaste w fazie ligowej, no to do rankingu Danii zostanie dopisany tylko pół punktu. Tyle samo, co w przypadku, gdy któraś z polskich ekip zajmie dziewiąte miejsce w Lidze Konferencji. W Lidze Europy bonusy są w ogóle już dużo mniejsze niż w Lidze Mistrzów, więc tak naprawdę Dania nie jest dla nas żadnym punktem odniesienia i ten spadek nie ma żadnego znaczenia, bo my wciąż jesteśmy faworytami do zajęcia jedenastego miejsca, a na top dziesięć mamy mniej więcej szansę pół na pół, czyli rzut monetą. Dlatego zostawiamy Danię i patrzymy wyłącznie wyżej. I jeśli podzielilibyśmy sobie te wyniki wszystkie, które się zdarzyły, te wyniki nad nami, na korzystne i niekorzystne, to w ciągu pięciu dni meczowych, trzech Ligi Mistrzów i dwóch Ligi Europy, Niekorzystny dla nas był tylko jeden. Wygrana Panathinaikosu nad Young Boys Berno. Poza tym Turcy, na których według matematyki musimy też zerkać, zero punktów. Czesi dwa remisy, co ciekawe oba po podobnym przebiegu, czyli stracie bramki w doliczonym czasie gry. Grecy, poza wspomnianym Panathinaikosem, zanotowali tylko remis PAOK-u u siebie z Maccabi Tel Awiw, abstrahując, że tej drużyny nie powinno być w ogóle w rozgrywkach. Norwegowie remis Bodo, porażka Brann, czyli marne zero dwa punktu do rankingu. Biorąc pod uwagę, że cała ta kolejka była z naszej perspektywy bonusowa dla naszych rywali i że została jeszcze tylko jedna kolejka tego typu, naprawdę wyniki pięknie się dla nas ułożyły. Na Austrię i Szwajcarię to już w ogóle nie musimy patrzeć od jakiegoś czasu, nie mówiąc, że i tak do rankingu nic teraz nie dołożyły. A co na to wszystko mówi matematyka? Według modelu opartego na milionie symulacji wyników bazujących na aktualnym rankingu E L O, zatem określającym realną siłę wszystkich klubów, miejsce przewidywane Polski na teraz to jest miejsce numer jedenaście. Natomiast ten sam model zakłada, że Ekstraklasa ma dwadzieścia cztery przecinek trzy procent szans, by skończyć sezon jako dziesiąta i niemal identyczne szanse dwadzieścia dwa przecinek trzy procent, by być dziewiąta. Czyli sumarycznie jest to prawie czterdzieści siedem procent szans, by być w top dziesięć. Różnica między miejscem dziewiątym a dziesiątym, przy założeniu, że oczywiście UEFA nic nie zmieni w Access List, czyli w tych przydziałach do pucharów, jest taka, że wicemistrz kraju gra od trzeciej rundy eliminacji Ligi Mistrzów, a nie od drugiej. W praktyce oznaczałoby to, że wicemistrz Polski, gdybyśmy oczywiście skończyli sezon na dziewiątym miejscu, miałby zapewnioną grę w Lidze Europy, bo UEFA tak wymyśliła, że w drabince ligowej z Q trzy Ligi Mistrzów spada się bezpośrednio do Ligi Europy. Czyli miejsce dziewiąte to jest mistrz w Lidze Mistrzów, wicemistrz co najmniej w Lidze Europy, zdobywca krajowego pucharu w Q cztery Ligi Europy, zatem z pewną Ligą Konferencji. Trzecie miejsce z ligi to Q dwa Ligi Europy, a czwarty zespół z ligi to jest Q dwa Ligi Konferencji. Trzy drużyny z urzędu w pucharach, w tym co najmniej dwie w tych dwóch najmocniejszych. Kosmos. Jednocześnie nie ma właściwie szans na krok wstecz, bo ten sam model matematyczny daje nam zero procent szans na spadek poniżej czternastego miejsca, a nasza szansa na bycie poza czołową dwunastką to jest dokładnie dwa procent. Dlatego w tym programie od dziś patrzymy już tylko na miejsca od dziewiątego do czternastego, bo nic innego nas nie obchodzi. A skoro od dziewiątego, czyli od Turcji, to do wyjątkowo wysokiej rangi urasta przyszłotygodniowy mecz Legii z Samsunsporem. Zwycięstwo sprawi, że złapanie tego miejsca numer dziewięć stanie się no naprawdę realne i to nawet przy punktującej Grecji, bo nie zapominajmy, że Grekom punkty dzielą się przez pięć, a nam przez cztery i że Grecy mają tylko trzy drużyny w pucharach jeszcze, a my cztery. No i że Grecy dwie z tych trzech drużyn mają w Lidze Mistrzów i Lidze Europy. Dlatego nie ma się co przesadnie martwić tym, że nieźle zapunktowali, bo celując w top dziesięć, a może nawet w top dziewięć, takim głównym obiektem zainteresowania powinny być dla nas Turcja i Czechy.
Swoją drogą będą też w dalszych kolejkach aż trzy mecze polsko-czeskie i to jest w tym momencie mega kluczowe. W drugiej kolejce Raków zagra w Ołomuńcu z Sigmą, w trzeciej też Raków w Pradze ze Spartą Praga, a w czwartej Legia również ze Spartą, tyle że u siebie. Generalnie nie wygląda to lekko, ale umówmy się, jak mamy Czechom wyrywać miejsce w top dziesięć, to zróbmy to w bezpośrednich konfrontacjach. Istnieje też możliwość, że w ogóle Turcy zawalą pucharowy sezon i nagle w dziesiątce wylądujemy wraz z Czechami. Ale to znów sytuacja jak w eliminacjach, gdy trudno było o jakieś mega dokładne prognozy, gdy nie znamy kluczowych rozstrzygnięć. Eliminacje sprawiły, że nasze końcowe miejsce w rankingu zawęziliśmy z dziewięć piętnaście do niemal na pewno dziewięć dwanaście. Po fazie ligowej, a może już w jej połowie nawet, będziemy mogli zawężać dalej. Obyśmy mogli oczywiście to robić. I właściwie nie ma sensu tego odcinka przedłużać, bo prawdziwy odcinek rankingowy to sobie nagram na piątek rano po meczach naszego kwartetu w przyszły czwartek. Choć w sumie jeszcze jedna sprawa. Jako że bardzo cenię sobie społeczność, którą tutaj sobie wykształciliśmy, miałbym do Was jedną prośbę. Przymierzam się, na razie tak nieśmiało, do nagrania drugiego odcinka programu ligowego, czyli tego, gdy sobie gadam z gośćmi z polskiej piłki o bieżących sprawach. Może macie jakieś propozycje, kogo powinienem zaprosić, żeby było ciekawie. Po ostatnim odcinku miałem taki mega pozytywny feedback, ale może jeszcze jest coś do udoskonalenia. Pewnie kupię kamerkę i mikrofon, żeby wizualnie się ulepszyć, ale dajcie znać, co na tej merytorycznej płaszczyźnie byłoby przez Was mile widziane. Dzięki za dziś i dzięki za każdą formę wsparcia. Będę podkreślał, że suby, reakcje i komentarze są naprawdę potrzebne. Cześć!